Dzień dobry, dzisiejszy Teleexpress poprowadzą Piotr Kowerski Czwartek, 31 października.
oraz Karina Sowa.
Zapraszamy na wiadomości.
Żnin. 750-letnie miasto z tradycją stało się obiektem zainteresowań nie tylko zagranicznych turystów, ale także gości nie z tej ziemi. Z pewnego źródła wiemy, że do Żnina udali się święci.
Święty Piotr wysłał służby specjalne Biuro Ochrony Nieba, w skrócie BON, w celu odszukania świętych. Teraz połączymy się z naszym reporterem Gustawem Kaźmierskim, który jest na miejscu zdarzenia.
I'm in heaven, and the cares that hung around me through the week.
Halo, halo, mamy specjalne połączenie ze Świętym Piotrem, opiekunem bram niebieskich. Halo, halo, jak mnie słyszysz?
No witam, witam. Słyszę was bardzo dobrze. Mamy bardzo poważny problem. Wielu świętych przed uroczystością Wszystkich Świętych postanowiło zrobić sobie zwyczajnie wolne.
To niesamowite.
Przyprawiło nas to o niemały zawrót głowy.
Bardzo prosimy o pomoc w odnalezieniu świętych. Znamy dokładne miejsce transferu na ziemię.
Poszukiwani święci to
Święty Maksymilian Maria Kolbe, Święty Paweł
Święta Cecylia, Święta Teresa od Dzieciątka Jezus.
I święty Wincenty a Pauli.
Oto krótkie rysopisy.
Przestaje przeczesywać naszego miasta. Tymczasem dostaliśmy anonimowe filmiki, które potwierdzają obecność świętych na terenie Żnina.
Ej, patrz, jakiś pijak, nie? Co ty? To gdzieś to święty Paweł, do ekspresu trzeba go wziąć. No, trzeba zadzwonić. To dalej, bierzemy. No, dobra, jedziemy.
Nasz wysłannik zapyta się mieszkańcom Żnina, czy widzieli świętych. Łączymy się z Gustawem.
Gustaw Kaźmierski z Zespołu Szkół Ekonomiczno-Handlowych. Zaraz zapytamy się, czy widziała Pani może świętych. Widziała Pani świętych?
Widziałam świętych, tak, widziałam świętych.
Jak wyglądali?
Byli ubrani w dresy, jeden był w dresach, drugi był w sandałkach, w spódnicy długiej i w czapce na głowie.
A, rozumiem. A co kupowali może?
Drożdżóweczki, chlebek.
A jacy święci byli? Krzysztof?
Krzysztof był święty i Tomasz.
Aha, dobrze, dziękujemy bardzo.
Proszę bardzo.
Zespołu Szkół Ekonomiczno-Handlowych. Zaraz zapytamy się, czy Państwo widzieli świętych w Żninie. Widziała Pani świętych w Żninie?
Tak raz mi się przemknęło, widziałam kogoś, ale nie wiem, czy to na pewno był święty.
No, dziękuję. A Pan?
Ja często widzę świętego, to znaczy często, raz w roku, szczególnie na drabinie, i to jest święty Mikołaj.
A jakiś innych może?
Święty Florian na dużym kościele.
A w Żninie? Nie widziała Pani może świętego? Czekał gdzieś?
No, nie wiem, czy koło ekonomika tutaj przed chwilą widziałam. Nie wiem, nie jestem pewna, naprawdę.
No, dobrze, to dziękuję Państwu.
Dziękuję.
Dzień dobry, przepraszam, widział Pan może świętych?
A widziałem, widziałem.
A kiedy i gdzie dokładnie?
Wczoraj jak właśnie mnie gonili, jak uciekałem przed nimi, bo nie wiem, się przestraszyłem trochę, mówię, co to za dwóch panów właśnie goni mnie.
Dwóch panów pana goniło?
Ciężko.
Taki strach trochę.
No właśnie ciemno było, mówię, ktoś mnie goni, mówię, to uciekam.
Jacyś może bandyci?
No nie, no możliwe.
Ja bym się bał.
No ja też właśnie.
Jak byli ubrani?
No było ciemno, to tak za dużo nie mogę powiedzieć.
Czy w dresach, jacyś rycerze?
No możliwe, bo mieli bluzę z kapturem.
Jakiego koloru?
No czarnego.
Czarnego, chuligani.
Dobra, dziękujemy. Proszę bardzo. Dzień dobry, czy widziała pani może świętego?
Przepraszam, nie mam czasu.
Szkoda. Gustaw Kaźmierski z Teleexpressu. Zaraz zapytamy się pani, czy widziała pani świętych. Widziała pani świętych?
No, takich świętych prawdziwych to nie widziałam, no bo jak my sobie wyobrażamy świętych, to jakby mieli zmartwychwstać. Ale święty jest chyba każdy z nas.
Rozumiem, a co się pani sugeruje?
No myślę, że każdy dobry uczynek to już jest trochę świętości w każdym człowieku.
Dziękuję, rozumiem. Dzień dobry, Gustaw Kaźmierski z Teleexpressu. Udzieliły mi pani kilka pytań?
Witam serdecznie, nie ma problemu.
Widziała pani dzisiaj świętych?
Tak, widziałam.
Gdzie?
Był w księgarni Kałuckiej.
Co on tam robił?
Czytał Biblię.
Dobrze, dziękuję za wywiad.
Nie ma za co.
Właśnie dostaliśmy wiadomość, że święty Paweł już zmierza ku naszemu studiu. Witam. Co skłoniło pana, aby opuścić bramy nieba i zejść na ziemię?
Ja wraz z grupą świętych chcieliśmy w inny sposób obchodzić nasze święto. Chcieliśmy wraz z ludźmi na ziemi pójść na cmentarze, by odwiedzić bliskich zmarłych.
Rozumiem. Dlaczego akurat wybraliście Żnin jako miasto swojego pobytu?
Ostatnio bardzo dużo rozmawiałem z błogosławionym Janem Pawłem II, który opowiadał o swojej pielgrzymce do Gniezna w 1997 roku. Zaciekawił mnie opisem krajobrazu, a gdy dowiedziałem się o uroczystości z okazji 750-lecia miasta, mój wybór był oczywisty.
Czy zamierzacie zostać tutaj na dłużej?
Chcielibyśmy, ale nasze miejsce jest w niebie.
Dziękuję bardzo za wywiad.
Nadszedł czas na nasz kącik muzyczny. Na pierwsze miejsce listy przebojów po 10 latach wrócił utwór Arki Noego pod tytułem Uśmiechnięty. Zapraszamy na teledysk.
Taki duży, taki mały może świętym być. Taki gruby, taki chudy może świętym być. Taki ja i taki ty może świętym być. Taki ja i taki ty może świętym być. Święty kocha Boga, życia mu nie szkoda. Kocha bliźniego jak siebie samego. Święty kocha Boga, życia mu nie szkoda. Kocha bliźniego jak siebie samego. Taki duży, taki mały może świętym być. Taki gruby, taki chudy może świętym być. Taki ja i taki ty może świętym być. Taki ja i taki ty może świętym.
Śpieszmy się kochać ludzi. Tak szybko odchodzą, zostaną po nich buty i telefon głuchy. Tylko to, co nieważne, jak krowa się wlecze, najważniejsze tak prędkie, że nagle się staje. Potem cisza normalna, więc całkiem nieznośna. Jak czystość urodzona, najprościej z rozpaczy, kiedy myślimy o kimś, zostając bez niego. Śpieszmy się kochać ludzi, tak szybko odchodzą. Napisał ksiądz Jan Twardowski. Wspomnienie wszystkich wiernych zmarłych Kościół obchodzi 2 listopada. W tradycji polskiej ten dzień jest nazywany Dniem Zadusznym lub potocznie Zaduszkami.
Myśli nasze i uczucia krążą wokół wszystkich naszych drogich zmarłych. Nie ma ich pośród nas, odeszli. Pozostawiając żal, smutek, pustkę, nasi najbliżsi, rodzice, rodzeństwo, krewni i przyjaciele. Tak nam ich brakuje. Tak byśmy chcieli, by stali tu dziś z nami i pośród nas. Oddalibyśmy nieraz wszystkie skarby świata, żeby niektórych z nich na powrót przywrócić do życia. W tym dniu chcemy pamiętać o naszych najbliższych zmarłych i dlatego pochylamy się nad ich mogiłami, zapalamy znicze, idziemy na cmentarz z wiązanką kwiatów i spełniamy uczynek miłosierny co do duszy, modląc się za naszych zmarłych.
To był nasz ostatni reportaż na dziś. Dziękujemy serdecznie za tak liczne zgromadzenie się przed telewizorami.
Dziękujemy także naszej redakcji za stworzenie apelu. Osobami odpowiedzialnymi za dzisiejszy odcinek Teleexpressu był pan magister Tomasz Katafiarz wraz z jego wychowankami z klasy drugiej C.
Do widzenia Państwu.